Halo, halo, dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj sobie wlazłem na daszek. Taki piękny daszek i zaglądam tutaj do pięknego komina. A tam niżej kaweczki nasze kochane zrobiły sobie gniazdko. No i nici spalenia. Jednak te kawki robią bardzo dobrą robotę. No wspaniałe są po prostu. Pozdrawiam serdecznie i kłaniam się niziutko. No troszkę, troszkę, troszkę są łobuzowate te kaweczki. No są łobuzowate, trzeba przyznać. Jedna dziurka i druga dziurka. A dlaczego dwie dziurki? Bo jedna jest zabezpieczona, żeby tam niżej nie leciało. Bo jak coś tu wpadnie, to nie zapcha mi niżej komina, tylko wpadnie na tą wcześniej przygotowaną blaszkę. A żeby było pewne, że nasz wspaniały komin jest drożny, to jest tylko jeden na to sposób. Porządna kula kominiarska. Komin schodzi do samego dołu i teraz jest super. Jednym słowem, wspaniała robota.